I pozwoliłam sobie wczoraj odpocząć, a dzisiaj <laughs> czuję się po prostu jak nowa bogini, <laughs> młody Bóg. Powiem Wam, że myślę o rozpadzie tożsamości, chyba za głośno to jest, o rozpadzie tożsamości, o tym, że w tym momencie przechodzę do kolejnej, nowej rzeczywistości, do kolejnego level upa i żegnam się ze starymi rzeczami. I z jednej strony mam takie wow, ale super, nowa rzeczywistość, niesamowite, idę dalej, wyżej, czekają mnie nowe rzeczy, bardzo dobre, bardzo piękne, takie wymanifestowane, wypracowane poprzez budowanie self-konceptu przez x lat. To te quantum leapy, te skoki pomiędzy naszymi tożsamościami, one zawsze są związane z żegnaniem się. I poleciała mi łza dlatego, że pomyślałam o tym, że to życie, które mam w tym momencie, które żegnam, to jest życie, które 10 lat temu manifestowałam, o którym myślałam, marzyłam, przyszło trochę z opóźnieniem, przez co nie jest już zgodne z moją tożsamością, dlatego też się z nim żegnam. Wiecie, no dużo, dużo różnych rzeczy jednocześnie u mnie się dzieje. Będę się przeprowadzać, już gdzieś tam cały czas jestem w tym procesie przeprowadzki do innego państwa, zmieniania całkowicie zawodu, <laughs> rzucania po prostu, wiecie, w pizdu, sprzedaż wszystkiego, co było z tym związanym i nie dlatego, że tego nienawidzę, czy nie lubię, czy że nie chcę tej pracy, tylko dlatego, że nie ma już na nią miejsca. Też patrząc na całe moje życie, to te zmiany, nawet jak one były na zakładkę, to ja musiałam najpierw wyjść z otwartymi rękoma, czyli zaprosić tą nową rzeczywistość do swojej aktualnej rzeczywistości. I to jest też taka rzecz, którą widzę, jak ludzie stoją w miejscu i nie mogą się ruszyć i po prostu mają, i ja chcę tam być, ale nie mogę, bo to, to, to i to, bo to mnie trzyma, bo to mnie trzyma. No i będzie cię trzymać. I będzie cię trzymać. Będziesz tam tyle, aż po prostu nie zadecydujesz, że już masz dość. I że stwierdzisz, okej, ta rzeczywistość już do mnie nie pasuje. A jeżeli marzysz o czymś i czujesz, że po prostu nie jesteś gotowy, to kochaj swoje życie tu, tu, tu i teraz, takie, które masz w tym momencie, z tą pracą, którą masz, z tymi ludźmi, których masz wokół siebie, po prostu ciesz się tym, ciesz się tą rzeczywistością. I ja powiem Wam, że mimo tego, że widzę siebie powiedzmy za te 3-4 miesiące w całkowicie innym miejscu, zarówno fizycznie, finansowo, mentalnie. Ja po prostu wiem, że tak jest, bo ja decyduję o swoim życiu, ja jestem Całkowicie biorę odpowiedzialność za to, co się dzieje u mnie i w moim życiu, i jak wygląda moje życie. I wczoraj przy moim odpoczywaniu wyciągnęłam sobie 3 karty i były całkowicie, absolutnie idealne do mojej sytuacji i do tego, jak też to widzę, jak się dystansuję też do rzeczywistości. Wam przeczytać jedną z nich. One wszystkie są o tym samym, to jest poddanie się, uwolnienie, celebracja. W takiej też kolejności je wylosowałam, ale przeczytam Wam jedną, która uważam, że niesie niesamowite przesłanie. I jest takim przypomnieniem, że ta lekkość jest przeciwieństwem oporu. Czyli ilekroć sprzeciwiasz się czemuś w Twoim życiu, owo coś uparcie w nim trwa. Poddając się przewodnictwu swojego wyższego ja, zyskujesz całą energię, którą trwoniłeś do tej pory na sprzeciw. Otrzymujesz duchową nagrodę w postaci witalności, wewnętrznego spokoju, harmonii i przede wszystkim miłości. Daj się zatem ponieść nurtowi życia. Odpręż się i dostrój do wibracji. Polegaj na swojej intuicji, wiedząc, że anioły zawsze będą Cię wspierać. Poddaję się nurtowi życia. Więc morał tej całej historii, tego mojego wywodu jest taki, że bez znaczenia, czy chcesz być w tej rzeczywistości, w której jesteś, czy chcesz być już w kolejnej innej, to bądź, poddaj się. Płyń z nurtem. Ciesz się tym, co jest, a cała reszta po prostu przyjdzie, jak ty puścisz i przestaniesz na to napierać.